KludziaK, daj tekstur paka.
Poda ktoś tekstur paka? Kiedy tekstur pack? Podaj tekstur paka! Tekstur pack!
Love Sosa, oh and the no and fucking with them old ones, you gon' get fucked over.
I na samym wstępie chciałem wam powiedzieć, że jeżeli dobijecie 400 łapek w górę pod tym odcinkiem, to od razu wrzucam oszusta. Elo. Dobra, tak więc przejdźmy do tematu dzisiejszego odcinka. A tematem będzie texture pack, który używam, ponieważ masa osób pytała mnie: KludziaK, jaki to texture pack, na jakim robisz oszusty, no i wiecie, w końcu postanowiłem go wam zaprezentować. I z góry mówię, że nie jest to texture pack mojego autorstwa, jest to autorstwa Yormax. Szczegółową prezentację, link do filmu ze szczegółową prezentacją będziecie mieli w opisie. Czesiek Playing Games to tam szczegółowo wam zaprezentował. Ja wam pokażę właściwie tylko to, co tutaj widzicie na pasku, ponieważ na moich oszustach wyraźnie widać, jak to wszystko wygląda. Tak więc, tak jak widzicie, hełmik bańka tutaj tak elegancko się prezentuje. No, prawilny texture pack, prawilny. Nie powiem, że nie, widzicie sami, pyk, pięknie, elegancko. Fajnie, fajnie, fajnie wszystko tutaj wygląda. Dlatego też właśnie go używam. Link do downloada macie w opisie do pobrania. Więc co tu dużo mówić, szczegółową prezentację, tak jak mówię, macie u Cześka. I dzięki za oglądnięcie tego odcinka, jeżeli wam się spodobało, standardowo łapeczkę w górę zostawcie, ponieważ 400 łapek w górę i rzucam oszusta na kanał, tak więc dzięki za oglądnięcie i siemano.
You can meet my llama, riding with 300, with 300 foreign. These bitches see she Sosa, I swear to God they all now. These bitches love Sosa, oh and the no and fucking with them old ones, you gon' get fucked over. Rari's and Rovers, these hoes love Sosa.